Dzień dobry, dzisiaj zagramy sobie z moim kolegą. E, ustawiałem jakby co e, w Block Dash Endless, znaczy wszystkie mapy to będzie Block Dash Endless. E, to jest po prostu, jak ktoś nie wie, to to jest najtrudniejszy Block Dash, a jak ktoś nie wie, o czym w ogóle ja precę, to to jest, e, no... E, to jest Stumble Guyz, jest taka gierka, gdzie po prostu grasz. Yy, pewnie już, pewnie mało osób mnie teraz obejrzy, yy, bo to już jest niepopularne, ale ja stwierdziłem, że sobie ponagrywam. Mm, no i co? No i próbujemy przetrwać oczywiście. Ja na trudnych klockach jestem czasami dobry, czasami nie. Yy, I przez to, że mam słabego skina, to nie przez to, że nie wiem, jestem jakiś słaby, ale po prostu lubię sobie nosić tego szkieleta. Patrzcie. Hopa. Okej. Pierwszy fajny klocuszek. Dobra, przeszliśmy pierwszą rundę, ale teraz druga i drugi blok też będzie, jakby co. Drugi blok też. Ja to wiem, bo ja to ustawiałem, nie? Nie będzie na, nie bądźcie na mnie źli, ale ja to ustawiałem. Dobra, gramy. O nie. Okej. Wow. Wow, dobra. Było to bliskie, bo śmie... O kurde! To ona ma jakiś pajęczy zmysł, kurde. Dobra, czekamy. Boom! I teraz lecimy. Boom! Dobra, chodźmy do mojego kolegi, podkosimy go. mister Beast! O nie, o nie, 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 nie. Dobra, dobra. Bra, pra, prawie spadliśmy, okej. Okej, okej. Dobra, zobaczymy, kto odpadnie. Czy mój kolega? Mój kolega odpadł. O nie. Mój kolega odpadł. A nie, on przeżył? A bo on pewnie skoczył i on przez to przeżył. Jakby co, bo jak ktoś teta tam na dole i spada, to możecie skoczyć i to przetrwacie.
To jest ogólnie bardzo trudna mapka, bo każdy tutaj... O kurczaki. Co się dzieje? Widzowie! Co się stało? Tu trzeba zbierać monetki. Trzeba zbierać monetki. O nie, o nie, o nie. Mista, mist. Dobra, rozwalamy ich tutaj. Let's go, dużo mamony. Może to wygram. Zbieram bardzo dużo mamony. Dobra, wygram to już. Mam to jak w kieszeni, bo już mam trzydzieści monet, a osoba ma pewnie dwadzieścia. A ja będę miał czterdzieści, jak ona będzie miała pewnie dziewiętnaście. Nie, żebym się naśmiewał, ale no, pewnie tak będzie, no bo jestem pierwszy. Chcę to bardzo wygrać, jakby co. Dobra, monetki, dobrze, że mnie tu... O kurde, ktoś we mnie celuje. Ktoś mnie tu chce skosić. Moje monetki. Dobra, już mamy sześćdziesiąt. sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt. Dobra, ja to wygrałem. No, mój kolega spadł w przepaść. Dobra, uwaga, będziemy mieli za chwilę. Nie, ale wygrałem. I wiecie co? To, to że wygrałem, to to znaczy, że jest koniec odcinka. No i wiecie, moje pożegnanie. Trzymajcie się.